Siemano, tu Kmicic. Witam Was w czwartym odcinku już z serwera Ruby na Globalu. Zaczynamy od klikania sobie rubinków. Pierwszy rubinek legenda siedzi. Klikamy drugiego, który również siadł. No i siadł nam Perfik. Planujemy zrobić bodziaka 7.5 do ekspienia słupów na melej. Także myślę, że wrzucimy ten rubin perfa na tego bodziaka 7.5 do groty. A tego drugiego sobie zaraz dokupimy i klikniemy na mityka. No i kupujemy kolejną legendę Rubinu za 150 kk. Myślę, że jest to dobra cena. Także no, próbujemy na mityka, bo musimy wymienić ten rubinek w kole, żeby był bonus z koła. No i próba na mityka. Powiodło się. No i niestety z samą wartością, także do miksu. Miałem jakieś smocze płomienie z koła losu, także postanowiłem sobie przypisać i zatasiać tego rubina. Przeczuwałem, że nic nie wejdzie, bo nigdy jeszcze nie widziałem, żeby komuś w matówce weszły dwa bony. Widziałem, że dopiero od znakomitego wchodziły trzy bony normalnie. Także no, tutaj klikamy sobie też Feniksy. No, schodziły Feniksy na bieżąco, więc fajna kaska zawsze była, ulepy wpadały. No, klikamy sobie naszyjniki na 8. Niestety żaden nie wszedł. Ciągle próbuję ten naszyjnik, ale jest oporny. No a tutaj dobijanie 94 poziomu na WP-ku. Ekspiłem razem z szamanką na liderkach z plusem. No i razem z szamanką także dobijamy 9-5 na szamance. Oczywiście na serwerze aktywny jest event Dzieci Kwiaty, pozwalający na ekspienie na liderkach z plusem 100% za free, a ekspiąc na takiej liderce w dwuosobowym party leci exp lepiej niż jakby ekspiło się osobno. Tak jak mówiłem wcześniej, Rubin został włożony na bodziaka, który będzie służył za ekspiciela naszych słupów na melej. A tutaj lecimy pierwszego Zodiaka na serwerze. Walka na Zodiaku była naprawdę zacięta, ponieważ była to środa, godzina 12 w nocy. Wtedy właśnie rozpoczyna się dzień z Zodiaka Błyskawic i oprócz nas były również dwie grupy rumuńskie od 12 czekające na odblokowanie się Zodiaka. I to był tak naprawdę wyścig z czasem, dlatego nam się na 29 piętrze mega pofarciło, bo dostaliśmy Pokonaj Potwory.
A mogło być jeszcze pokonaj bossy albo pokonaj metiny. I metinów było 8 na takim piętrze, więc byśmy na pewno tak szybko nie przeszli tego piętra. Choć później się dowiedzieliśmy, że to nie miało aż takiego znaczenia, ponieważ przeciwnicy odpadli na 14 piętrze, a my byliśmy już wysoko, więc tak czy tak byśmy jako pierwsi ukończyli tego Zodiaka. No ale trafiło się najlepsze piętro, więc to tylko na plus dla nas, bo zajęło to mniej czasu po prostu. A Ciebie, widzu, proszę o zostawienie łapki w górę i najlepiej subskrypcji, bo to pomoże mi z motywacją do montowania kolejnego odcinka. A uwierzcie mi, że w kolejnych odcinkach będzie się działo, bo będą padały jotuny, będą padały melejki pierwsze na serwerze, więc no jest co oglądać. Nie zabraknie również Johary, wieży Sungamachi i tych wszystkich spraw. No a tutaj finałowy boss został pokonany. Teleportujemy się na piętra z metkami, po których zbiciu dojdziemy do poziomu bonusowego, albo i nie dojdziemy. Może tym razem się nam przyfarci. No i mamy pierwszy Zodiak i od razu z handlarzem, także miły start Zodiaków na tym serwerze, bo będziemy sobie mogli kupić pryzmaty i będzie dużo łatwiej na kolejnych Zodiakach. Jeszcze mieliśmy trochę yangów, to kupujemy za to insygnie, bo przerobimy je na czerwone pudła i będziemy mieli już tam jakieś pudła na czarną godzinę, jeśli by jakiś Zodiak broń poleciała dla nas. Najpierw planujemy ulepszyć ostrze, później jak wiadomo na ninja, no to albo łuki, albo sztylety, ale raczej będziemy celować w łuki. No a tutaj widzimy, że jako pierwsi Zodiaka zrobiliśmy na serwerze. Za Zodiaka będziemy mieli manu i 15 zmianek zwykłych, 15 dodań oraz 15 zmianek 6-7 bonusu z item shopu. Obyliśmy na 3 konta, więc taka nagroda 45 zmianek 6-7 jest naprawdę zacna. Jeśli jedna zmianka kosztuje 129 samów, to robi to wrażenie. No a tutaj ulepszamy łuk Feniksa do szarfy 19. Oczywiście będziemy w pięciobonie go potem jeszcze taśniemy, żeby jakieś fajne bonki weszły. Próba na 6 siedzi, na 7 spaliło. No i na 7 próba kolejna. No ale również zakończona niepowodzeniem. Dosyć oporny był ten Feniks na początku, ale potem szybko na te plus 8 go wklepaliśmy. No bo skoro tak paliło, to woleliśmy to zostawić na plus 8, bo no bez sensu ulepszać to nie wiadomo ile, a za te kilka wartości różnicy tak naprawdę. Mi się teraz zaczął rok akademicki, także no Mało mam dosyć czasu teraz i głównie przez to jest ta obsuwa z tym odcinkiem, więc zostawcie ładne łapeczki w górę, a ja siadam do montowania kolejnego odcinka. Będzie to już odcinek chyba z Jotuna, więc będzie ciekawy materiał, jak sobie poradziliśmy z, wydaje mi się, pierwszym Jotunem na serwerze pokonanym solo. A tutaj czyścimy wkład w szarfie, bo był jakiś syfiasty. Szarfa została kupiona z miasta, tak więc oczywiście 19, no bo przecież nie będziemy latali w szarfie, która się nie świeci. No i co? Jeden orki, jeden diabły, jeden kryta, więc myślę, że będzie git. Jakieś tam zawsze podbicie damage'a będzie. No i co? Ekspiliśmy na metinach, razem z Bówko, na książce lidera z plusem. Ekspiliśmy w EQ na Yangi. W sumie to mieliśmy buty, tarcze i to by było na tyle, co mieliśmy na Yangi. No ale tam 40 na Yangi zawsze spoko. A na tym serwerze leci mega dużo Yangów ogólnie z gleby, że tak powiem, no z tych mobów. Trzecia ręka podnosi niesamowite ilości tych Yangów. Zdarzało się, że nawet 20 kk na godzinę było. Z tego, co mi się kojarzy, to nawet 20 kk na godzinę było w tym lesie czasami. No i co? Bówka level 9.8, a my lecimy z klikaniem granatu mitycznego na tego bodziaka 7.5 do groty z dwóch legend. No i niestety nie powiodło się. No a tutaj wbijanie konia na 22 poziom, zapasze i kupowanie maski strachu na tego bodziaka do groty, 15 błyski, 10 diabły. Myślę, że jak najbardziej wystarczy taka maska. No 10 diabły, mogło być 20, no ale nie będziemy nie wiadomo ile czekać, aż się taka maska pojawi na rynku. Była w item shopie szata aury, to postanowiliśmy kupić na WPK, na ninja, no i na tego bodziaka do groty oczywiście. A tutaj nagrody za Zodiaka, zmianeczki dodania, zmianeczki 6-7, no i Manu, którego sobie od razu przypisujemy, ponieważ nie mieliśmy mamuta, a jak wiadomo jest to najszybszy wierzchowiec w grze, chyba nie muszę nikomu go przedstawiać. No to był oczywiście to niezbędny item do naszego WPK. No a tutaj pokaz bodziaka, jak sobie radzi w początkowej fazie. Granat udało się wklepać mityczny za trzecim razem. Szata aury oczywiście kupiona, bo była tutaj tarcza tylko 10 diabły, także będziemy sobie mogli pozwolić teraz na tarczę 20 diabły. No co no, hity 6,5K wchodziły bez medalu bohatera, więc no bez żadnego amuletu to jest na początek serwera jest to mega, mega spoko wynik według mnie. A tutaj zabieramy się za zwojowanie aury. No żeby była na pewno, bo to wiadomo, podstawowa rzecz.
W sumie to te 6,5 wchodziło, jak aura była na M5, także jak podbijemy taką aurę na P, no to będzie to naprawdę spoko boost. No i co, spamujemy kamolami duchowymi, dopóki się nie skończą egzo. Tutaj dodawanie piątego bonu do pierwszej tytanki. No i od razu przypisujemy sobie zmianeczki z Zodiaka i zaczynamy mieszać. 20 orki, 6 diabły, nic, 8 inta, 20 yangi, nie, to nie jest to. 10 blok, 10 diabły, za mało. 20 yangi, 10 diabły. 20 diabły, 20 orki. No i to jest to, podtytunka. Drugą tytankę od razu mieszamy. I 20 diabły, 10 orki pójdzie na sel. Próba wytworzenia pancerza kościopłytowego, czyli zbrojki na 90 level. Wytwarzamy ją po to, ponieważ daje ona coś tam HP, ale przede wszystkim daje sporo defa i odporności na magię, a przyda nam się to na szczelinie czasu, gdzie będziemy expili buffa i ninja. A w międzyczasie strach na G1 siedzi. Strach daje mega boosta, na P daje minus 37%, także strach to jest kozacki boost, jak się ma go na P. No a tutaj pada pierwszy razadorek. W międzyczasie mogę Was zachęcić do obejrzenia mojego pierwszego shortsa na kanale. Pomóż Sabalowi wyjąć ciasto po prostu z piekarnika, zanim się przypali, tak? Także jeśli macie chwilę, to możecie na niego wpaść. A my zabieramy się za drugą próbę, trzecią w sumie na pancerz kościopłytowy. No i za trzecim razem dopiero siadło. Także no mamy pancerz. Od razu dodajemy do niego bony. Dodania mieliśmy z Zodiaka. Także no wszystko, wszystko za darmochę. Gameforge sponsoruje nam tymi wszystkimi nagrodami. Także no nawet w Item Shopa nie musieliśmy ładować na ten czas, no mieliśmy zmianeczki i tak dalej, odpał na amulety. Także no pierwsza zmianka niestety do miksu. Druga zmianka niestety nic. No i trzecia zmianka 1500 PZ, 10 do PZ i 10 odporności na wiatr. Także jak najbardziej fajna zbrojka zostaje. Szkoda, że jest ubytek, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. No i naszyjnik w końcu na 8, próba pomyślna. No i co? A ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, komentarza, wiadomo. I w przyszłym tygodniu będzie drop kolejnego odcinka. Nara.